Na początku jeszcze chciałbym tylko wspomnieć, że materiał ten powstał dzięki współpracy wraz z DJI Polska, którzy użyczyli mi tego drona do testów. Natomiast co jest ważne i co warto zaznaczyć, nie ma ten materiał żadnych cech sponsoringu. Ten materiał nie był widziany przez nikogo wcześniej, nie został on ustawiony. Tak więc wszystko, o czym mówię na temat tego drona, jest tylko i wyłącznie moją opinią, moją recenzją, no i moimi odczuciami na temat tego sprzętu. Także jeżeli mamy sobie to już wyjaśnione, to możemy przejść dalej. Na samym początku, jeżeli chodzi o Mavica 3 Pro, to co zaskoczyło mnie najbardziej, to jest to, jak potężny faktycznie to jest dron. Jest to dron, który no, w stosunku do Mini 3 robi dosyć sporą różnicę, tak jak można sobie to zobaczyć mniej więcej w takim porównaniu. No praktycznie Mini 3, jeżeli chodzi o wielkość mojej dłoni, patrząc od podstawy dłoni, to praktycznie on nawet nie zajmuje całej wielkości mojej dłoni, więc tak rozmiarowo prezentuje się Mini 3. No a jeżeli chodzi o Mavica 3 Pro, no to tu jest moja dłoń, a jeszcze trochę drona zostało, także o, może tak to będzie lepiej widoczne w tym momencie. Więc jeżeli chodzi o jego wielkość, na pewno zrobiła ona na mnie niemałe wrażenie. I co jest ciekawe, na co dzień latam miniaczem trzeciej generacji i powiedzmy gdzieś tam te umiejętności latania dronem już posiadam. Mniejsze bądź większe, ale posiadam. 3 miesiące zabawy, już prawie ponad Mini 3, dają jakieś tam powiedzmy umiejętności. Natomiast kiedy odpaliłem Mavica, to powiem szczerze, że na początku się trochę zdziwiłem i musiałem się troszkę wstrzymać, zanim zacząłem wykonywać jakieś intensywne loty. Z tego względu, że jak na jego gabaryty, to jest on bardzo responsywny, żeby nie powiedzieć, że nawet momentami agresywny w tym, co po prostu chcemy zrobić, jaki ruch chcemy wykonać. I to na początku sprawiło, że musiałem nabrać pewnego takiego powiedzmy obycia się z tym dronem, zanim w ogóle opanowałem powiedzmy jego moc. Także jeżeli ktoś w pierwszej kolejności nie miał styczności z dronami i w pierwszej kolejności się chwyta za coś takiego jak na przykład Mavic 3 Pro, no to radziłbym, w zasadzie każdemu radziłbym to testować w otwartym terenie bez żadnych przeszkód. Lepiej byłoby to zrobić w jakichś warunkach, które są naprawdę do tego sprzyjające i nie będą sprawiały żadnego problemu, bo faktycznie jest on dosyć narowisty.
Ok, jest 5:30. Aplikacja już powiedziała, że, a w zasadzie chyba nie, już jest 5:40. Aplikacja powiedziała, że w której sprawdzam sobie właśnie informację na temat wschodu słońca i zachodu, że za około 10 minut zaczyna się właśnie wschód, więc nie pozostaje mi nic innego jak wziąć Mavica i przejechać na wschód słońca. Miejscówkę już mam zaplanowaną, więc zabieram się, żeby nie tracić czasu. Jedziemy.
Dobra, jestem w pierwszej lokalizacji, którą obrałem na dzisiejszy wschód słońca. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Postarałem się szybko tutaj machnąć jakieś ujęcia, bo słońce już widać, że coraz bardziej zaczyna się przebijać i jakby te najlepsze ujęcia w chwili obecnej zaczynają już po prostu trwać. Nie pozostaje mi nic innego jak wziąć drona i startować.
Ok, pierwsza miejscówka wydaje mi się, że ograna została idealnie, więc zobaczymy jeszcze raz, jak to wyjdzie na drugiej. Słońce już ma naprawdę takie bardzo pomarańczowe barwy, więc trzeba się spieszyć i zdążyć na ten drugie miejsce. No i zobaczycie później efekty, jak to wyglądało spośród tego pierwszego. Ja jestem mega zadowolony. Dobra, małe podsumowanie dzisiejszych lotów. Uważam, że wyszło naprawdę dobrze i powiem szczerze, że możliwość tym dronem, jeżeli chodzi o te trzy obiektywy, które on oferuje, to jest naprawdę po prostu petarda. I to nie ma co ukrywać, że to jest naprawdę super sprawa, bo tak naprawdę rzeczy, których nie jesteśmy w stanie dostrzec za pomocą jednego obiektywu w dronie, na przykład tego 24 mm, no to perspektywa się totalnie zmienia i praktycznie postrzeganie wszystkiego dookoła się totalnie zmienia. Kiedy używamy sobie na przykład perspektywy 70 mm, a 166 mm to już jest w ogóle totalny odlot. No myślę, że po prostu będzie tego na pewno brakowało mi w zwykłym dronie, którego posiadam, jakim jest Mini 3, ale postaram się jeszcze wykorzystać możliwości tego drona w taki sposób, jak mogę najlepiej i po prostu uchwycić tak dużo dobrych momentów, jak najwięcej potrafię. No i praktycznie zabieram go wszędzie, gdzie mogę ze sobą, żeby po prostu ewentualnie wyciągnąć i polatać i zrobić jakieś dobre ujęcie. Także naprawdę jestem mega zadowolony z tego, co ten sprzęt potrafi.
I takim moim zaskoczeniem jeszcze, które było w tych pierwszych wrażeniach, to na pewno są materiały, z jakich ten dron został wykonany. Oczywiście mamy świadomość tego, że ten dron jest cięższy, przez to te materiały mogą być również grubsze i bardziej one mogą być solidne i wytrzymałe na wszelkiego rodzaju czynniki zewnętrzne. Natomiast w Mini Trójce praktycznie jeżeli chodzi o te skrzydła przy ich rozkładaniu, to ja mam takie odczucie, że one praktycznie odskakują same, że wystarczy je do pewnego stopnia rozłożyć i one praktycznie same automatycznie, można powiedzieć, sprężynują, odbijają i się otwierają. Natomiast w Mavicu zaskoczyło mnie to, że po prostu byłem nauczony tego, co w Mini 3 spotykam na co dzień, że te skrzydła będą się również w podobny sposób otwierały. I oczywiście otwierają się one podobnie, tylko że jednak tutaj użycie siły do otwarcia tego skrzydła, znacznie większe potrzebne użycie siły do otwarcia tego skrzydła, aniżeli właśnie w Mini 3. I oczywiście może się to wydawać taką pierdołą, jeżeli chodzi o uwagę, ale w moim przypadku mi to moją uwagę zwróciło. Wolę jednak, jeżeli to ma taki wyczuwalny opór, no bo to daje takie wrażenie, że jest to gdzieś tam mocniej skonstruowane, no i w zasadzie jest to mocniej skonstruowane. Także taka moja również była uwaga i moje pierwsze wrażenia co do Mavica 3 Pro. I co jest jeszcze ciekawe, co mnie w zasadzie z jednej strony rozbawiło,
Że to jest osłona na Mini trójkę na gimbala, więc to powiedzmy kawałek plastiku, mały kawałek plastiku, który osłania gimbala, aby go zabezpieczyć. To jest dla Mini 3. Natomiast ten kaganiec jest dla Mavica 3 Pro i patrząc wymiarami, no to jest to nie lada większy kawał plastiku w stosunku do Mini trójki i nie ukrywam, że to z jednej strony mnie to rozbawiło, bo porównałem sobie powiedzmy te dwa drony do rodzaju psów, to gdzie powiedzmy Mini 3 to jest taki York, a Mavic 3 Pro to taki, bym powiedział, jest owczarek niemiecki, który po prostu jest konkretnym, mocnym psem i tak dla mnie przynajmniej, jeżeli chodzi o przypisanie i porównanie do rasy psa, to tak bym właśnie kategoryzował obydwa te drony. W tym momencie porozmawiamy sobie krótko o aktualizacji, która miała jeszcze miejsce ostatnio w Mavicu. Jest to aktualizacja, która naprawdę wniosła bardzo dużych, ciekawych możliwości, udoskonaleń i pewnych rzeczy, które powinny już być od samego początku w tym dronie, ale zaraz o tym powiem. Następnie przejdziemy sobie już do takich moich uwag i odczuć finalnie do całego tego okresu użytkowania tego drona. Parę uwag do tego wszystkiego mam, które będą takimi moimi uszczypnięciami wobec tego drona. Natomiast nie wyprzedzając faktów, przejdźmy sobie do tematu aktualizacji. Pierwszym z wymienionych przeze mnie punktów, które dotyczą aktualizacji, będzie to, że ten dron w końcu dostał możliwość nagrywania w płaskim profilu kolorystycznym dla wszystkich ogniskowych. Niestety wcześniej, na początku nie było tej opcji. Dotyczyła ona tylko najszerszego obiektywu, czyli głównego obiektywu, a teraz jest to dostępne już w obiektywie o ogniskowej 70 mm oraz 166, co jest bardzo dobrym, że tak powiem, rozwiązaniem, chociaż mogło być to już od samego początku zaimplementowane w tym dronie. Natomiast polityka być może działa troszeczkę inaczej, jeżeli chodzi o DJI i stwierdzili, że wprowadzą to po jakimś czasie, żeby znowu było bardziej głośno o tym sprzęcie. Niemniej jednak dobrze, że ta aktualizacja to wprowadziła. Jest to znacznie ułatwiający aspekt, jeżeli chodzi o filmowanie teraz, bo możemy sobie wszystkie kolory sprowadzić do jednego, nie musimy się później bawić, jeżeli chodzi o paletę barw, że tutaj będą te kolory bardziej bogate, tutaj będą one bardziej biedne. Dobrze, że te ogniskowe mają te profile kolorystyczne, czyli D-Log M oraz HLG, no bo tak jak mówię, jest to duże ułatwienie oraz rozwinięcie, wydaje mi się już wtedy pełni możliwości tego drona. Kolejną ciekawostką jest to, że aktualizacja wprowadziła możliwość podglądu otoczenia wokół drona za pomocą tych czujników, którymi dron został obudowany dookoła. Bo są to po prostu kamery, które nam pokazują całe otoczenie dookoła i w zasadzie możemy zwiększyć w tym wypadku bezpieczeństwo tego drona z tego prostego względu, że jeżeli nie wiemy, czy coś faktycznie za nami jest, dron tego nie wyczuwa, mamy jakieś podejrzenie, że coś może za nami się znajdować, bądź w tej okolicy, w której będziemy chcieli przelecieć, no to możemy się tym dronem zatrzymać, obejrzeć sobie otoczenie z prawej, z lewej strony, zobaczyć, czy faktycznie znajduje się tam jakiś kabel, który idzie, a nie widzimy go na przykład w podglądzie przez kamerę. No to wydaje mi się, że te kamery w tym momencie takie sprawy nam po prostu ułatwiają, co jest naprawdę dużym plusem. Kolejnym aspektem wpływającym na bezpieczeństwo jest to, że teraz podczas lotu tym dronem jesteśmy w stanie zauważyć punkt powrotu, jakby punkt lądowiska Punkt startowy, punkt lądowiska, właśnie już z pozycji jakby samego obrazu, który nam pokazuje dron z kamery, czyli po prostu punkt H, czyli ten home point pokazuje nam się po prostu w momencie, w którym odwrócimy się w stronę miejsca, z którego startowaliśmy. I co jeszcze dla mnie zrobiło raczej taką odczuwalną różnicę, to jest to, że poprawiła się płynność działania całego oprogramowania, jeżeli chodzi o kontroler. Na początku przed aktualizacją przynajmniej takie funkcje jak na przykład zmiana ogniskowej wydawały się być dosyć mocno zlagowane, dosyć mocno opóźnione. Mijało około, nie wiem, 2 sekund, zanim na przykład zmieniła się ogniskowa z najszerszej na 70 mm bądź na 166 mm i po prostu to też wpływa teraz na względne znowu bezpieczeństwo, bo jeżeli na przykład lecimy sobie na ogniskowej 70 bądź 166 mm, gdzie nasz promień widoczności jest dosyć mocno ograniczony, no to jesteśmy w stanie szybciej przełączyć się na ogniskową 24 mm, zobaczyć więcej i na przykład zareagować na jakieś otaczające nas warunki dookoła. Dlatego właśnie też dla mnie jest to dość duży plus w tym wszystkim, bo miałem okazję, tak jak powiedziałem wcześniej, pobawić się tym dronem wcześniej przed aktualizacją i zmiana tych ogniskowych, w ogóle zmiana niektórych ustawień, czy to jeżeli chodzi o przesłonę, czy też jeżeli chodzi o czas naświetlania migawki, no to miało to po prostu swój taki powolny tok, a wydaje mi się, że po tej aktualizacji zostało to nieco bardziej poprawione, bo w tym momencie z tego co widziałem, to jest to po prostu szybsze, bardziej płynne przejście między jedną a drugą funkcją, co jest też jak dla mnie na duży plus, no bo tak jak powiedziałem, wpływa to po części, ale też w dużej mierze na bezpieczeństwo w użytkowaniu tego drona, no i też przyjemność z użytkowania tego wszystkiego po prostu się poprawia, bo możemy szybciej przełączać się między określonymi funkcjami. Aktualizacja wprowadziła jeszcze inne poprawki dotyczące tego drona. Oczywiście pełną listę tych poprawek postaram się Wam opisać w komentarzu czy też w opisie filmu, natomiast ja przytoczyłem takie dla mnie najistotniejsze funkcje i wydaje mi się dla większości użytkowników takie dosyć istotne funkcje oraz funkcje, które wpływają faktycznie na jakość tego drona i zwiększają jego jakość w tym momencie, także wydaje mi się, że o aktualizacji to będzie już wszystko, co chciałem powiedzieć. Dlatego teraz przejdę po prostu do takiej głównej części tego materiału dotyczącej po prostu moich odczuć, moich opinii i też moich uwag dotyczących właśnie drona, jakim jest Mavic 3 Pro. Jeżeli chodzi o Mavica 3 Pro, to jest to dron, który naprawdę robi ogromne wrażenie. Nie można tego mu odjąć, ale również, przynajmniej w mojej opinii, nie można pominąć pewnych aspektów, które według mnie powinny zostać poprawione, bo jednak jest to dron, no nie ukrywajmy, profesjonalny, do zastosowań profesjonalnych i nie ma tutaj co jakby dyskutować na ten temat, że jest to dron, który pozostawia mega dużo frajdy, sprawia, że latanie tym dronem, że zbieranie wszystkich naszych, powiedzmy, momentów, które uchwycimy, czy to kamerując, czy robiąc zdjęcia, no po prostu jest fenomenalne, bo jednak możliwość przełączenia się między trzema ogniskowymi sprawia, że po prostu no, duża część dronów w momencie, kiedy używamy ich teraz z jedną kamerą, no, daje nam takie odczucia, że kurczę, no jednak czegoś może brakować. I w tym momencie, kiedy ja przez ostatnie 2 tygodnie latałem tym dronem, przesiadałem się czasami na mojego miniacza, bo chciałem na przykład coś oblecieć i sprawdzić sobie tą różnicę, no to było to dla mnie czasami dziwne odczucie, że jednak nie ma on takiej mocy, że nie ma on takich powiedzmy osiągów, że nie ma on właśnie tych trzech kamer, które oferuje na przykład Mavic 3 Pro i były to naprawdę pewne aspekty, które ten dron pozostawia jakby jako tak bardzo pozytywne odczucia, że dziwnie jest później wrócić do sprzętu, który na przykład tymi funkcjami bądź tymi możliwościami już się nie odznacza. Oczywiście ten dron jest bogaty we wszystkie te funkcje typu Master Shots, Quick Shots, Active Track, Point of Interest, te funkcje, które po prostu sprawiają, że użytkowanie drona staje się jeszcze bardziej przyjemne i jeszcze bardziej takie powiedzmy w pewnych momentach filmowe, bo ten dron potrafi zrobić sam różnego rodzaju ujęcia, które jakby nie zmuszają po części nas do tego, że musimy się zastanawiać, jak daną scenę wykonać, tylko na przykład włączymy mu opcję Master Shotów i na przykład zrobi on nam 2 minuty ujęć, z których po prostu później powyciągamy sobie to, co najlepsze i nie musimy się, że tak powiem, zastanawiać, jak to ogarnąć, bo może się okazać, że sam dron i jego pomysł na wykonanie tej sceny będzie dla nas wystarczająco w zupełności. Opcja Active Track pozwala nam na śledzenie obiektu z różnych stron, nie jest to tylko przód, prawo, lewo, może być to po przekątnych stronach, co na przykład daje taki bardziej filmowy efekt. Oczywiście te funkcje są dostępne również w ogniskowej 70 mm, czego chyba przed aktualizacją nie było jeszcze. Natomiast opcja aktywnego śledzenia jest dostępna w ogniskowej 166 mm, ale nie już jakby automatycznie przez drona. Ona aktywnie jakby skupia się na celu, który zaznaczymy, natomiast nie są już te opcje dostępne, żeby dron automatycznie za nami podążał. Jedynie po prostu będzie utrzymywał na nas swój, nazwijmy to, celownik, natomiast już nie będzie nas śledził. Last but not least to jeszcze właśnie kwestia dotycząca profilów płaskich, jeżeli chodzi o tego drona. To jest po prostu świetna sprawa. On nagrywa w trzech profilach kolorystycznych, czyli D-Log, D-Log M oraz HLG i powiem szczerze, że możliwości, które możemy osiągnąć dzięki tym profilom, są po prostu ogromne. On nagrywa w 10 bitach w kodeku H265, więc jeżeli jeszcze macie na przykład sprzęt, który uciągnie Wam kodek H265 i jesteście w stanie po prostu na takim kodeku pracować, to ten dron umożliwia Wam jeszcze łatwiejszą robotę w obróbce tego materiału. Z tego względu, że kodek H265 zajmuje mniej miejsca, ma taką samą jakość, a po prostu jest bardziej korzystny właśnie jeżeli chodzi o wypełnianie przestrzeni pamięci Waszej karty pamięci. No i te wyższe ogniskowe, czyli 70 mm oraz 166, przez to, że mają one teraz tą możliwość zbierania również tych danych w płaskim profilu D-Log M, daje również znacznie większy wachlarz możliwości, o czym mówiłem już na samym początku tego materiału, dzięki czemu możemy wszystkie nasze ujęcia, czy to z węższego obiektywu, czy to z jeszcze najszerszego obiektywu nagrane, możemy sobie sprowadzić do jednego profilu kolorystycznego i po prostu cieszyć się jakością tego obrazka. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o nasze zainwestowane pieniądze, na przykład w sprzęt, który takie możliwości posiada, to na pewno jest to w jakiś sposób Zwrot dla nas, jeżeli chodzi o użytkowników, zwrot w postaci choćby tej jakości, jaką to wszystko oferuje, bo no uważam, że można z tego wyciągnąć dużo, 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 a nawet jeszcze więcej. Kolejną rzeczą, która zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie, to jest możliwości jakby kąta pochylenia się tego drona. Nie powiem w dokładnych wartościach, ile to jest jakby stopni pochylenia tego drona, natomiast zaraz Wam pokażę, tutaj odpalę sobie go, żeby gimbal się zaktywował i zaczął stabilizować się w powietrzu. Pokażę Wam, do jakiego poziomu nachylenia jakby bocznego ten dron jest możliwy, jakby, żeby go pochylić. I dopiero zobaczycie, kiedy gimbal przestaje jakby kontrolować się, traci kontrolę i leci, że tak powiem, razem z dronem. Także ja sobie go odpalę i zaraz zobaczycie. Ok, mamy drona już aktywnego, gimbal już działa. Dron jest teraz powiedzmy w neutralnej pozycji, przechylamy go do boku. Gimbal cały czas zostaje w miejscu i zobaczcie już, w jakim kącie ułożony jest sam dron. Dopiero w takim momencie gimbal się przewraca razem z dronem. Więc patrząc na to, jaki możliwy kąt nachylenia bocznego ten dron posiada, to jestem naprawdę zdziwiony, że on po prostu tak długo trzyma kontrolę nad sobą i nie daje się zdestabilizować, jeżeli chodzi o możliwości na przykład tego gimbala, więc jakby to jest naprawdę duże zaskoczenie jak dla mnie. Podejrzewam, że to wszystko też się wiąże z tym, że po prostu jego ciężar, jego zasięg tych ramion jest po prostu znacznie większy i po prostu cała stabilność tego drona wynika właśnie z całej jego budowy. W powietrzu, jak się nim steruje, wygląda to z jednej strony komicznie, ale z drugiej strony robi dosyć dobre wrażenie, bo pokazuje po prostu właśnie, jak on jest responsywny i jak po prostu on potrafi jakby manewrować w powietrzu, kiedy sobie nim sterujemy. I teraz przechodząc dalej, powiemy sobie o takich aspektach, które są również fajną rzeczą w tym dronie, ale uważam, że mogłyby być one zrobione inaczej, bądź mogłyby być one jakby wprowadzone wcześniej, bądź mogłyby być one rozwinięte o na przykład pozostałe ogniskowe. A o co mi teraz chodzi? Na przykład jest ogniskowa 24 mm, która tylko jako jedyna może mieć zmienianą przesłonę swojego obiektywu. I jest to super sprawa, że można zmienić przesłonę obiektywu, tylko na przykład wydaje mi się, że jeżeli ten dron jest aż tak bardzo zaawansowany, to fajną opcją byłoby, żeby można było właśnie sterować ogniskową spośród pozostałych obiektywów, nawet chociaż w pewnej części sterować sobie tą ogniskową. Szkoda, że po prostu tego nie ma, bo jakby to też jakby powoduje, że musimy się zaopatrzyć w filtry zewnętrzne, czyli filtry szare, filtry ND, co wydaje mi się, że po prostu jakby jeżeli Mavic odznacza się taką po prostu jakby swoją charakterystyką możliwości zmieniania ogniskowej w obiektywie, to wydaje mi się, że fajnie by było, gdyby jednak zostało to rozwinięte o pozostałe ogniskowe. Być może kolejny Mavic, który wyjdzie, już będzie tą opcję miał. Kolejną taką rzeczą, która powiedzmy może pewne ograniczenia nałożyć na tego drona, to jest to, że wchodzi on w kategorię C2, co już sprawia, że jakby restrykcje wobec tego drona już się zmieniają dosyć mocno i te informacje, co zmienia się w związku z tym dronem w tej kategorii, dodam Wam w komentarzu do tego filmu, co po prostu jest wymagane od operatorów właśnie drona z tą kategorią. Waży on powyżej już 900 gram, co też warte jest zaznaczenia, że po prostu jego waga już jest dosyć znacznie zaznaczona tutaj, bo inna kategoria jest dla dronów, bo na przykład Mavic 3 i Mavic 3 Classic mają poniżej 900 gram, wchodzą w kategorię C1, co sprawia, że już są tymi jakby lżejszymi restrykcjami objęte, a Mavic 3 Pro przez to, że trochę nam przytył, Waży 960 gram, czyli niecały kilogram. To sprawia, że już po prostu trzeba pewne inne jakby obostrzenia na niego nałożyć. Kolejną rzeczą, która może niektórym przysporzyć problemów bądź też kłopotów. Oczywiście to może być minus, może nie być minus. Wszystko zależy od tego, gdzie używamy tego drona. Natomiast jeżeli będziemy na przykład uporczywie nad jakimś rejonem latać, na przykład będziemy mieli jakiegoś upierdliwego sąsiada, który na przykład jeżeli przeleci mu coś nad głową innego niż tylko ptak, to za chwilę będzie po prostu chciał dowiedzieć się, o co chodzi i gdzieś powiedzmy z tym iść, no to po prostu z tym dronem może być ta zabawa, nazwijmy to, bardziej ciekawa. Nie ma co ukrywać, jest on naprawdę głośny i jakby ja wobec tego nie mam problemu, ale może być też tak, że trafi się właśnie ktoś, kto będzie chciał sobie zachować jak największą strefę komfortu wobec tego, co się dzieje wokół niego. Oczywiście w Polsce nie ma jakby zakazu przelotu nad czyimś na przykład, nie wiem, podwórkiem, natomiast jakby jeżeli będziemy często to robić i ktoś będzie po prostu chciał się tego, że tak powiem, pozbyć, no to może nam zrobić jakiś tam powiedzmy kłopot, więc jakby tutaj pytanie teraz to, gdzie i dlaczego będzie chciał go używać. Też wydaje mi się, że warto jest zwrócić uwagę na to, jaki poziom głośności emituje właśnie ten dron. I ostatnią rzeczą, którą chciałbym tutaj przytoczyć, jest po prostu długość lotu na jednej baterii. Jest deklarowana na 46 minut lotu na jednej baterii przez producenta. No to w moim przypadku sprawdzało się to na okolice 35-36 minut i szczerze, ja praktycznie prawie w ogóle nie latałem w trybie sport, więc używany on był w trybie cine, jak i normalnym i w takim mieszanym trybie starczało tej baterii właśnie na 35-36 minut. No ale to gdzieś tam powiedzmy daje się odczuć, że jednak jeżeli ktoś się nastawił na 46 minut, bo na przykład tak podawała instrukcja, czy też tak podawał producent, no to musi się liczyć z tym, że ten zakres tych minut będzie krótszy w granicy od 9 do 10 minut krócej, przynajmniej tak wynikało z moich testów, także to taka też na końcu moja uwaga co do długości działania na jednej baterii. I jeszcze na koniec moja taka typowa opinia co do tego drona, to naprawdę był to fajny czas doświadczeń w związku z testowaniem tego drona. Dał on naprawdę ciekawe odczucia właśnie jeżeli chodzi o te obiektywy, bo to przede wszystkim najbardziej i najmocniej się wszystkim interesowało. Płaski profil kolorystyczny zbierający masę informacji, 10-bitowy format nagrywania naszych materiałów, format H265, mnogość jakby tych ustawień, pewne uwagi, z którymi z Wami się podzieliłem, które mogłyby być po prostu zrobione troszkę inaczej. Dobrze, że są, ale szkoda, że właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, nie są one na przykład w taki sposób zrobione, jakby to mogło być zrobione, aczkolwiek podejrzewam, że nic, co się nie pojawiło teraz, nie będzie mogło się pojawić w przyszłości. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z użytkowania tego sprzętu. Cieszę się, że mogłem zrobić taką małą recenzję opisującą właśnie tego drona i dzięki raz jeszcze DJI Polska za udostępnienie tego sprzętu. No i cóż, dzięki Wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je śmiało w komentarzach, sekcja komentarzy jest Wasza. No i widzimy się oraz słyszymy w kolejnym materiale, także trzymajcie się, no i cześć.